Witajcie, Edukacja na maxa z tej strony. Teraz znajdujemy się w Lesie Białuckim, w miejscowości Białuty. To jest miejscowość obok Iłowa. Jak ktoś nie wie, gdzie jest IŁOWO, to szukajcie obok Mławy. Jesteśmy obecnie w miejscu pamięci ofiar zamordowanych z obozów zagłady. To jest opis dla tych, co chcieliby temat bardziej zgłębić. A tam dalej jest pomnik, który wam za chwileczkę pokażę. Droga jest żwirowa, ale bez większych dziur, więc można dojechać. Należy za kościołem, nie, troszkę kilka kilometrów za kościołem odbić w prawo bodajże. Nie jak na Dźwierznie, tylko nie widziałem tam w sumie kierunku, jaki tam był. No zaraz dojdziemy do pomnika, jak pomnik zrobili. Ludzi zainteresowanych historią na pewno miejsce zainteresuje. Tak, trochę masło maślane wyszło z tego. Zrobione dużo, dużo ładniej. Podobno kiedyś wyglądało to gorzej. To wszystko, pozdrawiam.